No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Zapraszam Was na kolejny odcinek vloga wiosennego. Ja jestem ubrana w wiosnę, w piękną bluzkę, e, która dodaje mi takiej energii, choć powiem Wam szczerze, że dzisiaj energii nie potrzebuję dodatkowej, bo wyszło słońce, jestem wyspana, jest mi fantastycznie, ale mój nos potrzebuje oczyszczenia i nie wystarczają chusteczki. Muszę zrobić sobie parówkę, więc tutaj już sobie mm, gotuję wodę z tymiankiem. Mam nadzieję, że mi to pomoże, bo po prostu mogę siedzieć z chusteczkami cały czas. Najgorsze jest to, y, że ostatnio właśnie miałam takie, taki tydzień mocnej choroby i po tym tygodniu wyzdrowiałam. Już miałam tak, wow, nie mam kaszlu ani kataru, jak wspaniale. I na dwa dni później w Zakopanem byłam z moim bratankiem i on oczywiście smarkacz mały, smarki wszędzie, jak to na co dzień. Tyle, że wydaje mi się, że rodzice są na to uodpornieni, natomiast ciocie absolutnie nie, bo mimo wszystko widzimy się i tak rzadko, więc my z wujkiem Piotrkiem nie jesteśmy uodpornieni na te zarazki i zawsze po prostu lecimy w to, nie? Lecimy w to jak po prostu, nie wiem, w masło. Więc zawsze jesteśmy chorzy. Ostatnio z Piotrem właśnie sobie szliśmy na spacerze i mówimy, nie wiem, może przestaniemy się z nimi spotykać po prostu, no bo bycie chorym cały czas nie jest zbyt dobrym pomysłem. No ale co, parówka, mam nadzieję, że mi wystarczy. Dzisiaj robię wspaniałe rzeczy. Po prostu mam tyle cudowności, że nie mogę się ich doczekać. Czasami te vlogi są nudne, ale nie dziś. Domowa inhalacja zrobiona, a nie robiłam jej bardzo, bardzo dawno. Zawsze moja mama mi robiła, jak byłam chora i tak sobie teraz byłam tą głową w garnku i myślałam sobie, Boże, jak ja to lubiłam. Zawsze właśnie w takim małym garnuszku mama mi to robiła i stało się nad gazówką <laughs> i serio to lubiłam. Ja w ogóle byłam takim dzieckiem. Nie wiem, może moja mama mnie poprawi, ale mi się wydaje, że ja lubiłam jeść wszystko. Ostatnio wam właśnie o tym mówiłam, że absolutnie czerniny oraz flaków, ale wszystko poza tym smalec, kaszanka, wątróbka, Boże, to były moje ulubione dania. Nadal są, jeżeli u kogoś jem mięso. Yy, a tak bigos, tak mi się wydawało właśnie, że żadne dziecko tego nie lubi. Yy, I zawsze mnie dziwiło, jak ktoś mówił y, y, bigos albo coś tam, beka. Yy, no i właśnie tak samo uwielbiałam inhalacje, nie wiem, czy ktoś ich nie lubił, ale uwielbiałam i uwielbiam syrop z cebuli. O mój Boże! Jak przychodziła choroba i mama mi robiła syrop z cebuli, to ja byłam taka szczęśliwa.
<laughs> Serio. No to jest hit. Moja siostra natomiast nienawidzi syropu z cebuli. Jestem ciekawa jak wy. Ja to w ogóle uwielbiam wszystkie takie naturalne metody leczenia. Jak zaczęliśmy mieszkać z Piotrem, w ogóle jak mieszkaliśmy z Piotrem, to Piotr pochodzi z rodziny, gdzie mamą jest pielęgniarka, więc medycyna. Natomiast moja mama totalnie medycyna naturalna, całe życie. I ona, Boże, często wam o tym mówię, ale ona powinna być influencerką teraz. Vlogmasy, naturalna medycyna, wszystko. I minimalizm. No może minimalizm nie, ale taki brak konsumpcjonizmu. Ona jest, ja jestem nią, po prostu. Jestem nią, jestem moją matką. Co mnie bardzo cieszy. Natomiast właśnie jak zaczęliśmy mieszkać z Piotrem, to mi się wydawało, że właśnie moja mama popełniła gdzieś błąd, że właśnie nie czosnek, nie cebula, nie inhalacje, nie jakieś tam takie zwykłe rzeczy, tylko leki. Że to jest klucz. I ja nigdy w życiu nie podałam sobie leków. Zawsze robił to Piotr, bo on się na tych lekach znał, on zna w ogóle nazwy leków, zastosowanie, wszystko na pamięć, no bo był tak nauczony. A ja w życiu nie pomyślałabym o lekach. To znaczy moja mama zawsze wysyłała nas do lekarza i dostawaliśmy leki od lekarza, ale zawsze było to jeszcze podsycone właśnie tymi naturalnymi metodami. A, a u Piotra zero naturalnych metod. No więc my ze, powiedzmy ze skrajnych domów, no ale moja mama nie była skrajna, no bo te leki były. A jeszcze gdyby było skrajnie, to już w ogóle hit, ale u nas powiedzmy, że było skrajnie, że Piotr medyczny, ja naturalna i trochę lat nam zajęło, żeby przekonać Piotra do tego, że naturalne też dobre, yy, i mnie do tego, że leki mnie nie zabiją i mojego żołądka. <laughs> No, bardzo zabawne. No i teraz na przykład, co prawda leczyliśmy się taki tydzień, że leżeliśmy w łóżku, ale naturalnymi metodami. I yy, super. Super, że to akurat była taka choroba, że można było tak zrobić. Cały czas mi tu paruje, więc jestem po prostu cała upocona. No, ale czosneczek, kanapeczki z czosneczkiem, yy, sosy czosnkowe do kanapek, do wszystkiego. Yy, cebulka, dużo wody i tak dalej. No, hit. No a propos właśnie picia, to ja nie piję, ale yy, właśnie mówiąc o nawadnianiu, przypomniałam sobie, Piotr mi powiedział bardzo ciekawą wskazówkę. Nie traktuj picia jako celebrowania. No ja traktuję, Jezu, tak wypić szklankę wody. On w ogóle tak, Piotr y, pije wodę przy okazji. Na przykład myje blat i cała szklanka. Y, wejdzie na chwilę do kuchni, wypije. I ja tak się zastanawiam, kiedy on pije, a on przy okazji, a ja Herbatka ze wszystkimi składnikami po prostu yy, możliwymi, parzenie co do sekundy, yy, kawka, po prostu chwila odprężenia, yy, soki, no to najdoskonalsze, w najdoskonalszej szklaneczce, nigdy na stojąco, zawsze na siedząco, zawsze z jakąś celebracją. No rzeczywiście, nigdy wcześniej o tym nie pomyślałam, znaczy często mówię o tym, żeby znaleźć chwilę na kawkę, nie? Żeby tak sobie posiedzieć, albo z herbatką, żeby złapać siebie. No ale tutaj nie chodziło o to, tylko chodziło o to, że ja po prostu nie piję w biegu. Nie jestem w stanie wejść do kuchni, napić się szklanki wody yy, i po prostu wyjść. A powinnam. To jest potrzebne. Umiar między celebracją a życiem. <laughs> Między, w celebrację to ja jestem doskonała, ale w życie takie, żeby po prostu coś zrobić. Tragedia. Także stoję i piję teraz wodę. Poświęćmy jeszcze sekundkę na to, jakie mam dzisiaj piękne włosy. Jezu! Szok. One dzisiaj wyglądają tak, jak właśnie zrobiłam sobie zdjęcie na Insta. <laughs> I potem te zdjęcia na Insta moje kłamią. To znaczy moje zdjęcia na Instagramie kłamią tylko i wyłącznie w temacie włosów. Wiadomo, że jak mam brzydki dzień włosów, to zdjęcia tak do końca nie zrobię. A jak mam piękne, lecę w to. E, więc nie wiem, ubrania, moja twarz, to co robię, nigdy nie jest kłamstwem, ale moje włosy bardzo często. No i właśnie jak widzę jakieś zdjęcie na Instagramie, jak miałam szaloną fryzurę, to dobrze, że ja mam e, YouTube'a. To ja wtedy sobie włączam z tego okresu film i sprawdzam, czy one serio były takie super. Zazwyczaj nie. <laughs> Widzicie, rok temu e, problemem były nogi, uda. Cały czas mówiłam uda, uda, bo ja mam grubsze uda, bo moje uda, bo potrzebuję do ud, bo uda, uda, uda. E, uda się zmniejszyły, problem się skończył, tematu o udach nie ma. Jaki jest teraz temat? Włosy. Więc yy, taka to jest sytuacja. Łatwiej jest mi zmienić uda niż włosy, <laughs> bo uda się zmieni raz i trzymają formę. Włosy co drugi, trzeci dzień, już po godzinie są inne. Naprawdę mam problem z tymi włosami teraz. Myślę tylko o nich całymi dniami, że coś muszę zrobić, coś muszę zrobić. No, dajcie spokój. Zaraz z Piotrem y, jedziemy do bibliotek. Słuchajcie, jestem tak tym podekscytowana. Tak dawno, mm, słońce, tak dawno już coś takiego się nie wydarzało, mianowicie wczoraj. E, zacznijmy od tego, ja uwielbiam, e, znaczy uwielbiam, ja narzekam. Ja sobie narzekam w gronie swoich znajomych, w swoim gronie. E, uważam, że narzekanie to nie jest nic złego, bo narzekanie właśnie Jest dla mnie motorem napędowym. Nienawidzę, jak ktoś narzeka i w kolejnym zdaniu nie powie, jakie by było rozwiązanie. Ja jestem taka, że właśnie narzekam, bo mówię, jakby mogło być lepiej i że jestem tego warta, żeby było lepiej, albo że na przykład robię coś źle, narzekam na to i, i próbuję znaleźć rozwiązanie. <clears throat> Jestem zadaniowcem, więc takie narzekanie e, ma rację bytu. <laughs> E, ja po prostu mam problem, rozwiązuję go. No i właśnie e, w, w inspiracjach, w jakichś vlogach czułam, że ostatnio narzekam e, na to, że nie mam książek, że nie chce mi się czytać, e, że ta biblioteka tak się zmieniła, że nie ma tych okładek. No i właśnie wczoraj dostawałam różne od Was propozycje właśnie co by wypożyczyć, za co bardzo Wam dziękuję. No i mówię, koniec z tym. Koniec z narzekaniem. Weź się w garść i znajdź sobie książki do czytania. No i weszłam w swoje screeny. Czy Wy też macie mnóstwo screenów, których e, nigdy nie przeglądacie? Na, nie wiem jak w innych e, telefonach, ale iPhone ma tę wspaniałą funkcję, e, że w galerii można wejść w portrety, w jakieś tam, nie wiem, inne rzeczy i w zrzuty ekranu. E, I jak ja sobie wchodzę w ten folder zrzuty ekranu i mam wszystkie zrzuty, to po pierwsze łatwiej jest mi różne rzeczy pousuwać, a po drugie coś znaleźć. No i właśnie y, często teraz przez to, że jestem taka złakniona literatury, y, no to jak ktoś coś poleca, jak Wy polecacie mi w komentarzach, jak ktoś na Instagramie, y, to robię sobie screena, żeby później y, sobie to wypożyczyć. Czy wypożyczałam to? Oczywiście, że nie. Czy narzekałam, że nie mam książek do wypożyczenia? Oczywiście, że tak. Więc wczoraj usiadłam y, i sprawdzałam po kolei te wszystkie polecenia ze screenów w mojej bibliotece, w moich bibliotekach miejskich. Dużej części nie było, ale dużo też było. Nawet na tyle dużo, że chyba sześć książek czekam, na sześć książek czekam w kolejce. Jedna kolejka jest nawet na siedem osób. Chyba dojedź, zadzwoń jak dojedziesz, chyba ta książka jest właśnie na tyle, więc jest chyba jakieś spore zainteresowanie, to też właśnie polecałyście mi wy. Ale jakieś tam cztery mogę wypożyczyć, co mnie bardzo cieszy. No i właśnie jak chciałam kolejne wypo- do, do wypożyczać, to już był, że limit dziesięciu. Wcześniej nie było takiej sytuacji. Wcześniej można było wypożyczać więcej, no bo właśnie można mieć dziesięć wypożyczonych, a tutaj jest taka sytuacja, że <clears throat> na wiele czekam w kolejce, więc w domu mogę mieć dziesięć, ale jak dzisiaj wypożyczę, to sobie dowypożyczam. Słuchajcie, książki są tak fantastyczne, które wypożyczam. Pokażę Wam, jak już dojdą, ale właśnie teraz poświęćmy sekundę na narzekanie. Spoko narzekać, ale serio, niech narzekanie, niech właśnie jakaś zazdrość, że ktoś coś ma, ja też bym chciała, będzie sygnałem, że hmm, no to może się zastanów, czy to chcesz, może się zastanów, yy, jak to zdobyć.
Bo to są często małe rzeczy. Ja na przykład tak z zazdrością miałam yy, w tamtym roku. Ktoś mi pod filmem z Zakopanego napisał: wow, skorzystałam ze wszystkich Twoich poleceń, byłam w muzeach, w, w knajpach, w wielu miejscach, yy, w dniach, w których nie byłam w górach, kiedy odpoczywałam. I ja poczułam taką zazdrość, że dlaczego ja tak nie mogę mieć? Że ja tylko chodzę po knajpach i po muzeach. Czemu ja nie mogę chodzić po górach? Odpowiedź jest prosta, bo mój mąż ma lęk wysokości i absolutnie nie mam zamiaru go do tego zmuszać, żeby się naginał, bo chcę, żeby wyjazd ze mną w góry był dla niego przyjemnością, jasna sprawa. Ale pomyślałam sobie, przecież ja mam przyjaciółki, przecież mogę jechać z nimi. Napisałam do mojej przyjaciółki i ona się zgodziła od razu. I ona też była taka, wow, super, ekstra pomysł. My nigdy poza dziecięcymi czasami, bo znamy się od przedszkola, nie byłyśmy razem na wyjeździe. A teraz byłyśmy i było zajebiście. I to właśnie to było spowodowane tylko i wyłącznie moim uczuciem zazdrości. Więc narzekanie też staram się zawsze przekładać na, na takie myślenie, co mogę z tym faktem zrobić. No i właśnie na przykład w tamtym roku narzekanie na moje, na moją szarość, burość świata, na to, że nie jestem w stanie wytrzymać, Yy, przekułam na zarąbistą kolekcję wiosenną czterech zapachów w roślinnych przestrzeniach, które posiadają w sobie energię, yy, których słoiki malowane są ręcznie na takie soczyste, pomarańczowe, fantastyczne kolory. Yy, I to było zarąbiste, to mnie tak pochłonęło, yy, że ja ten marzec, kwiecień spędziłam właśnie na tym tworzeniu, na wymyślaniu, jeszcze wcześniejsze miesiące. To było zarąbiste. Yy, więc tak, nienawidzę i ja nie podchodzę do tego tak świadomie, że hmm, narzekam, co to znaczy, tylko po prostu nienawidzę, jak ktoś narzeka. Widzę jakieś takie, że okej, no to możesz iść w prawo i w lewo, a idziesz w lewo i, i narzekasz, to idź w prawo. I oczywiście to są tylko, wkurzam się, kiedy to jest takie oczywiste i łatwe, nie w momencie, kiedy <laughs> jesteś, nie wiem, smutny, to bądź szczęśliwy. Tylko takie łatwe rzeczy do zmiany. Nienawidzę, jak ktoś narzeka i nie chce tego zmienić, że on tak chce ponarzekać. Dodałam sobie dzisiaj rolkę na Instagrama, jak szykowałam się na spektakl Prestiż Sebastiana Fabiańskiego. I widziałyście już to we vlogu, ale bardzo polecam Wam mojego Instagrama. Tam są takie roleczki modowe, że tak powiem. Więc zapraszam ciut więcej. Bardzo fajnie jest, jest dużo wyjazdów i zdjęć. Ja jestem w ogóle w szoku, jak ta spódnica z Mormoi sprawdza się doskonale wiosną.
To jest po prostu takie moje zaskoczenie. Dziewczyny, biegnijcie do swoich szaf. Ha, myślałyście, że powiem biegnijcie do sklepu i kupujcie ją? Absolutnie nie. <laughs> Znaczy, okej, ale biegnijcie do swoich szaf. Poprzymierzajcie sobie rzeczy. Jak gdyby nie ten film, gdyby nie moje przymierzanie rzeczy, to w życiu bym nie wpadła na pomysł, że taka elegancka zimowa spódnica, w której wyglądam jak w święta, ona będzie pasować do mojej zwyczajnej, prostej koszuli. A wyglądałam super, czułam się świetnie. Nawet ktoś przed chwilą mi napisał komentarz, że to jest twój styl z gimnazjum, tylko w dorosłej wersji. I no nie wiem, chyba chodziłam z tą osobą do gimnazjum, ale nie pokazuję twarzy na zdjęciach i nie mogłam jej rozpoznać i to było takie śmieszne. Albo może z jakiejś innej klasy czy coś. No w każdym razie skąd by wiedziała, więc musimy się znać z gimnazjum. Ale to prawda. To jest prawda. Ja nosiłam koszulę, nie nosiłam może takich długich spódnic, ale może tak, no ale ja się tak właśnie czuję. To jestem totalnie ja i czułam się tak wygodnie, tak pięknie. A gdyby nie porządki w szafie, to ja nosiłabym ją tylko te dwa razy w roku na święta wielkanocne, wigilijne, święta Bożego Narodzenia. Yy, I nigdy więcej. A teraz mogę ją nosić wiosną, jesienią. Zarąbiście, bo wykorzystywanie rzeczy. Yy, I czułam się w nowym wydaniu. Yy, czułam, że wszystko jest takie jakby świeże i nowe, a ja nie kupiłam ani jednej nowej rzeczy. Ta spódnica doszła do mnie oczywiście jako taka świeża w październiku, yy, ale i body, i koszula, i nawet biżuteria. Niektóre rzeczy są po mojej mamie, niektóre są yy, moje, ale stare. No uwielbiam to, że noszę rzeczy długo i intensywnie i ja na przykład mam coś takiego, może też przez ten kanał, pewnie przez ten kanał przede wszystkim, chociaż nie wiem. No nie, bo zawsze nosiłam rzeczy po mojej babci, po mojej mamie, zawsze mnie to jarało, zawsze z lumpeksu, że zawsze stare. Ym, no bo ten kanał wynika ze mnie, a nie ja z kanału. Yy, że zawsze jara mnie bardziej, jak coś jest stare, wykorzystywane, noszone, że sklejone z różnych osób. Na przykład teraz na dziewięćdziesiątce mojej babci yy, miałam tak, sukienkę po bratowej, szal po mamie yy, i płaszcz po mojej babci. No hit. Yy, I jarałam się tym strasznie, że tak patrzyłam na siebie i mówię, kurde, jaki zlepek w ogóle rzeczy. Yy, bardzo, bardzo, bardzo to lubię, więc dziewczyny, wiosna, słońce, Będzie weekend. Yy, może to jest moment, żeby właśnie się z tą swoją szafą skonfrontować, żeby powynajdywać nowe rzeczy, bo okej, czasami jest tak, i ja też się na tym łapię, że zrobię sobie jakieś kombinacje i mi się wydaje, że super to wygląda i będę nosić, a potem się czuję przebrana albo w ogóle po to nie sięgam, bo to jest jakieś odjazdowe, ale są właśnie takie perełki, które się trafią, że się będzie je nosić i się będzie wydawało, że są nowe, bo zazwyczaj, tak mi się wydaje, że nosi się do danych spodni daną koszulkę i ja też jestem teraz w dresie z tą bluzką i to jest dla mnie taki oczywisty zestaw i są zestawy, a nagle się połączy coś z czymś innym i wygląda zupełnie jak nowa rzecz. No hit. Odgracania ciąg dalszy, to się nigdy nie kończy. Słuchajcie, mam taką skrzyneczkę. To był mój piórnik w liceum plastycznym. Yy, taki drewniany, śmieszny. Yy, I yy, zostawiłam go sobie, bo mam tutaj różne markery i tak dalej. Teraz też była dziewięćdziesiątka mojej babci i yy, no, trudno jest czasami niektórym ludziom kupić prezent, żeby on nie był zbędny, ale żeby jednak yy, dawał radość i tak dalej. No trudne to jest w dzisiejszych czasach, gdzie też wszyscy wszystko mają. No i postawiliśmy po prostu na taki album, w którym każdy mógł się wpisać, a potem dokleimy tam zdjęcia. No i ja właśnie wzięłam tę skrzyneczkę, nie sprawdzając, czy piszą te markery, te mazaki z Ikei, bardzo je lubiłam. I słuchajcie, jak przyszło do tego, że ja chciałam e, napisać życzenia, to się okazało, że nie pisały. <laughs> Także dzisiaj odgracanie tego, sprawdzimy, na ile one piszą. No właśnie, piszą, ale przerywają. Mi się wydaje, że one już po prostu wyschły, bo one są stare. Nie no, to jest w ogóle żadna przyjemność. O Jezu, ale wstyd. Ale wstyd. Nie no. Rzadko z moich ust możecie usłyszeć, że jakiś wstyd, serio. No, tym bardziej to, nie? Żaden wstyd. To tylko mazaki. Ale mogły być ładne życzonka. A się nie popisałam. One jakoś tam piszą, ale... O, ten jak pisze. Zajebiście. W ogóle sprzątanie w mazakach to była najczęst-, to było najczęstsze sprzątanie, jakie miałam w swoim takim y, dziecięcym życiu. Kartka, wszystkie mazaki y, i sprzątanko. Uwielbiałam to robić. No, wielkość tego piórnika się nie zmniejszyła, ale zmniejszyła się liczba mazaków. A tu mój niewykorzystany kalendarz z dwa tysiące dwudziestego czwartego, który teraz wykorzystuję do pisania. dwa tysiące dwudziesty trzeci. W dwa tysiące dwudziestym piątym nie kupiłam kalendarza, nie kupiłam plenera i jestem z tego powodu bardzo z siebie <laughs> zadowolona. Słuchajcie, odebrałam książki i jestem tak podekscytowana jak nigdy. Czy to nie wygląda jak kadr z Kulturalnych inspiracji. I słuchajcie, trzy książki to jest takie złoto totalne, które miałam do wypożyczenia, czyli Korowód, Jakub Małecki, to jest nowa jego książka, nowa z zeszłego roku, z tego co kojarzę, tak, dwa tysiące dwudziesty czwarty. No przecież Małecki to jest mój ulubiony autor książek, pisarz, więc na pewno będę zachwycona i to jest właśnie coś takiego, co sprawi, że będzie mi się chciało czytać. Następnie Susan Sontag, Odrodzenie, dziennik, tom pierwszy, tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci. Przecież Susan Sontag to tak samo jedna z moich ukochanych pisarek. Jej książka o fotografii jest doskonała, więc z miłą chęcią się z tą książką zapoznam. I kolejna taka mega dziwna, polecana przez kilka osób w, w internecie, Bydlęce brzemię. Wyzwolenie ludzi z niepełnosprawnością i zwierząt. W ogóle o co chodzi? No i dopiero teraz przeczytałam, że poruszający esej uświadamia nam, że bez wyzwolenia zwierząt nie uda się doprowadzić do wyzwolenia osób z niepełnosprawnościami, gdyż zarówno jednym, jak i drugim wartość odbiera ten sam, oparty na dyskryminacji, antropocentryczny system. Mega dziwne, że zwierzęta i osoby nie, z niepełnosprawnościami y, są pod tym samym systemem. Jestem bardzo, bardzo jej ciekawa. Kolejna książka to już taki, powiedzmy, że spontan, bo wypożyczyłam ją widząc ją teraz na stoliku, ale byłam nią zainteresowana od stycznia, kiedy byliśmy w górach, i to jest Zakopane artystek. I autorką jest Natalia Budzyńska i ona stworzyła rewelacyjną biografię Witkiewicza, ojca Witkacego, którą przeczytałam z przyjemnością i ona naprawdę tworzy fantastyczne biografie. Tutaj z tyłu widzę, że jeszcze stworzyła w dwa tysiące osiemnastym roku biografię brata Alberta i dostała za nią nagrodę Feniks w kategorii eseistyka. I teraz w ogóle Zakopane totalnie się prześciga we wystawach, w panelach, we wszystkim o kobietach. I to jest fantastyczne, ale zaskakujące, że po prostu teraz w takim natężeniu, bo może lepiej, gdyby to było rozłożone, a nie takie właśnie modne, bo widać totalną modę, że teraz wszystko o kobietach. Jeszcze rok temu nic nie było, więc ciekawe, jak będzie na przykład za rok. Mam nadzieję, że to będzie tylko wzrastać, a nie nagle się zatrzyma. I słuchajcie, czy wy to widzicie? Byłam w Krakowie, byłam w Empiku, patrzyłam sobie na książki i mówię, nie no, kolejna. I mówię, chcę jej czytać, a wiem, że ją przeczytam, nie wiem, o co chodzi. Ja na Jakuba Małeckiego y, czekałam y, mnóstwo y, miesięcy. Ja go nie czytałam w jakimś takim szale nowości. To czytam za każdym razem, jak tylko wychodzi nowość. Ja już wiem, że wyszła piąta część przetłumaczona na angielski w, y, w kolorze zielonym. Beka z tego, że wygląda na to, że jestem tego psychofanką, a wcale nie. Hit. To jest, po prostu to jest hit. Ja już teraz to muszę czytać po prostu, żeby po prostu wspaniałość została. Ale rzeczywiście Te cztery napawają mnie taką ekscytacją, że czuję przypływ nowej energii. Wystarczyło mi, wydaje mi się, pół godziny wczoraj na to, żeby wróciła mi ekscytacja do książek, żeby wróciła mi chęć do książek, żebym wypożyczyła coś tak wspaniałego. Ja już to wszystko miałam zapisane w swoim telefonie. Ach, biblioteki. Wspaniała sytuacja. I tak się prezentuje posiłek, jeden z moich ukochanych. Dostaliśmy, słuchajcie, ostatnio od mojego brata yy, takie bombonierki z Carmello. I powiem wam, że ja zawsze o tym marzyłam. Tak wiecie, jedzeniowo marzyłam. Już najładniejsze i yy, myślę, że najsmaczniejsze zjedliśmy, ale jeszcze trochę zostało. I historia z tym y, Carmello i właśnie z tym moim takim marzeniem jest taki, taka, historia jest taka, y, że moja y, kuzynka, trzy lata ode mnie starsza, największa przyjaciółka, wyjechała na studia do Krakowa i ja jeszcze taka mała, no szesnastolatka, pojechałam do niej, a ona właśnie w tamtym momencie pracowała w Carmello. I mnie to tak zachwyciło, to, że tam jest po prostu czekolada, że są te pralinki, że to jest wszystko na takim mega wysokim poziomie. I pamiętam, że myślałam sobie o tym, że to jest fantastyczne układać te różne pralinki właśnie do tego boksa. Także brat spełnił moje małe jedzeniowe marzenie. No jednak w Elblągu też sporo stokrotek, co mnie nadal dziwi. A my właśnie jesteśmy na spacerku, yy, dążąc do celu, jakim jest cukiernia, do której musimy oddać blaszkę po cieście. I robimy sobie wiosenny spacerek. Yy, dałyście mi znać, że popełniłam błąd. Nie wiem dlaczego, yy, ale bazi nie wsadza się do wody. To nie jest mój pierwszy raz z baziami, ale pierwszy raz tak słaby. <laughs> Więc teraz weźmiemy nowe i zobaczymy, czy bez wody będzie lepiej. Pisałyście, że tak to się robi, więc mam nadzieję, że będą służyć długo.
Niestety, ale bazie już e, przekwitają, wyglądają brzydko. Piotr nie chce mi ich zerwać. Ja też uważam, że nie będą wyglądać tak pięknie, jakby mogły. Także luz, trudno, spróbuję za rok. Bo życie jest piękne, jest słońce, można siedzieć sobie spokojnie. Uwielbiam wiosnę. A przed nami jeszcze maj! A maj jest najpiękniejszy, a potem czerwiec, lipiec, sierpień. Jest. Wspaniałe miesiące przed nami. Hit, bo właśnie odebraliśmy paczki i słuchajcie, to nie są zwroty z słoikami wypełnionymi woskami. To są słoiki wypełnione niczym, zużyte do napełnienia ponownego.